Od sierpnia dwa tysiące jedenastego roku kierowcy jeżdżą po tymczasowym rondzie przy wieży ciśnień. Wszystko wskazuje na to, że tymczasowe rozwiązanie w tym roku zostanie zastąpione przez rondo, które zostanie w tym miejscu już na stałe. Przeanalizowano skutki przyjętego rozwiązania i wiadomo, jaka koncepcja najlepiej usprawni ruch w tym rejonie miasta. Nowe rondo będzie wyglądało podobnie do obecnie przyjętego rozwiązania, z tą różnicą, że będzie większe, by swobodnie mogło do niego dochodzić również ulica Kołłątaja. Powiat, zarządca tej trasy, zabezpieczył już stosowne środki w budżecie.
Do końca kwietnia spodziewamy się otrzymać dokumentację. Jeżeli będzie ona przyjęta bez uwag, wystąpimy o udzielenie pozwolenia na budowę, tak ażeby spróbować zrealizować to zadanie jeszcze do końca bieżącego roku. Na to zadanie mamy w budżecie powiatu przewidzianą kwotę miliona złotych. Powinna ona wystarczyć na realizację tego zadania, które będzie docelowo umożliwiało również połączenie ulicy Kołłątaja bezpośrednio poprzez park również do tego ronda. Włączenie ulicy Kołłątaja do nowego ronda będzie zadaniem miasta realizowanym w późniejszym terminie.
Budowa ronda u zbiegu ulicy trzydziestego stycznia i Bałdowskiej będzie najprawdopodobniej najpoważniejszą inwestycją drogową powiatu w bieżącym roku. Niestety wszystko wskazuje na to, że nie dojdzie do planowanego remontu ulicy trzydziestego stycznia na terenie Górek Przemysłowych.
To zadanie mamy przewidziane do realizacji w bieżącym roku. Jednakże z powodu braku zapewnienia dofinansowania z tak zwanych schetynówek, prawdopodobnie zadanie to nie będzie realizowane w tym roku. Będziemy je chcieli przesunąć na kolejny rok, ubiegając się z przyszłorocznej puli schetynówek o dofinansowanie.
Teraz kierowcom pozostaje czekać na budowę ronda w sąsiedztwie wieży ciśnień. Środki na jego budowę w budżecie powiatu już są.